Partnerem kanału jest firma TME, globalny dystrybutor komponentów elektronicznych. Dzień dobry. Dziś wielce oryginalny aparat firmy znanej z takich futurystycznych rozwiązań, który przypomina raczej kasetową kamerę wideo. Wiosna to kilka pór roku, na które składa się coś pomiędzy zimą i wiosną właściwą, co trwa zdecydowanie za długo. Wiosna jako taka, która trwać może czasem tylko tydzień, dwa. I przed lato. Znowu długie, ale już miłe. Ta środkowa pora jest unikalna pod każdym względem, a już na pewno fotograficznym. Począwszy od kolorów, zieleni zwłaszcza, które chwilę potem przepadają na prawie rok, po subtelności kształtów tak wtedy zróżnicowanych drzew, zamieniających się następnie w ciemnozieloną, zwartą masę. Dlatego też postanowiłem odwiedzić Zbludzkie Wierchy, jak sam internet głosi, niewybitne wzniesienia Beskidu Wyspowego, które rozsiadły się nad Kamienicą. Najwyższy z nich ledwo przekracza 800 metrów, więc ciężko się chwalić selfikiem z takiej góry. Można się jednak podzielić pięknymi widokami ze zupełnie opustoszałych szlaków. W mojej serii aparaty niewarte schylenia na targu staroci przeplatają się z takimi, które niegdyś rozbudzały pragnienia, a dziś stanowią o odwadze projektantów, zarówno technicznej, jak i artystycznej. Z pewnością takim pomysłem jest dzisiejszy bohater, Ricoh Mirai albo Olympus AZ4, gdyż jest to projekt wspólny i oba te aparaty prawie nie różniły się. Zacznijmy od tego, że z pewnością to lata 80. dostarczały najbardziej zróżnicowanych projektów i to raczej każdy potwierdzi. Gdy przyjrzymy się tej dekadzie bliżej, ujrzymy kolejne trzy rozdziały. Początek, biorący jeszcze pomysły z poprzedniej dekady, lata środka, czyli to, co najczęściej kojarzymy z tamtą epoką, i schyłek, który bezpośrednio wprowadził nas w kolejną dekadę, jakże nudną, nie licząc nielicznych wyjątków.
Mirai powstał w 1988 roku i wyznaczał nowe trendy, ale jeszcze odważne, choć już w barwach czarnych. Należy do grupy specyficznej, do której dołączyło wielu producentów, ale dosłownie z jednym czy dwoma produktami. Wygląda trochę jak oryginalna kamera wideo albo elektroniczna lornetka z Gwiezdnych Wojen. Na dodatek całość rozkłada się w zaskakujący sposób, łącznie z nietypowo wyskakującą lampą błyskową. Uchwyt pozwala trzymać aparat trochę jak pistolet, a po złożeniu tak jak to robił Luke Skywalker. Pominąwszy kosmiczny wygląd, jest to całkiem zwyczajna lustrzanka z obiektywem przypiętym na stałe. Posiada użyteczny tzw. spacerowy zakres ogniskowych przy amatorskiej jasności i pewną pulę nastaw, dającą oprócz pełnej automatyki możliwość doboru przysłony i nie wprost tryb manualny, blokując światłomierz. Nie znajdziemy tutaj jednak klasycznego menu, typowego dla lustrzanek, i obsługa będzie wymagała nauki. Z drugiej strony będzie to nauka bardzo zgrabnej filozofii w duchu fuzzy logic, czyli takiego rozlokowania elementów regulacyjnych i sposobu ich działania, by całość była łatwa w użyciu i przede wszystkim intuicyjna. To jedna z cech charakterystycznych tamtych projektów, która zwykle w stopniu ograniczonym pozostała z nami do czasów ekspansji smartfonów, które zastąpiły prawie wszystkie urządzenia z aparatami włącznie. Aparat ma jedną ciekawą, a unikalną cechę – uproszczony dalmierz, czyli grafikę, która pokazuje, na jaką odległość został ustawiony autofokus. Daje to nie tylko funkcję kontrolną, ale pozwala pracować równolegle z aparatem pozbawionym jakiegokolwiek mechanizmu ostrzenia. Tu pokrótce, ponieważ system pozwala na wiele, zwłaszcza we współpracy z lampami błyskowymi, a objętość filmu wymusza ograniczenia. Zacząć należy od nakarmienia aparatu bateriami, a tych potrzeba 4 i są to małe paluszki. Należy je osadzić w komorze mieszczącej się w uchwycie. Po wciśnięciu przycisku i przesunięciu blokady z boku uzyskamy dostęp do komory filmu. Ten należy wyciągnąć do końca, pilnując, by oparł się na ograniczniku. Po zamknięciu komory film zostanie wciągnięty i na ekranie ukaże się jedynka. Gdyby tak nie było, trzeba poprawić ustawienia filmu. Aparat akcentuje kasety z kodem DX, więc w przypadku braku takowej czułość zostanie ustawiona na 100 ISO. Jedyna możliwość jej zmiany to wprowadzenie trwałej korekty światłomierza, która tutaj obejmuje w sumie aż 8 jednostek EV.
Przewijanie i sterowanie migawką jest automatyczne, zatem od razu można przystąpić do fotografowania w trybie pełnej automatyki. W tym celu, jeśli tego zechcemy, można odchylić uchwyt, wciskając wcześniej blokadę. Włączenie zasilania nastąpi po przesunięciu tego przełącznika. Ostatnia pozycja aktywuje tryb makro. Zmianę ogniskowej uzyskamy za pomocą dźwigni, a spust znajduje się tutaj. Jest on bardzo delikatny, więc należy uważać, by nie docisnąć go zbyt wcześnie. Obok znajduje się przycisk resetowania nastaw. Wciśnięcie któregoś z tych przycisków pozwala przejść z trybu automatycznego na priorytet przysłony, której wartość odczytamy w wizjerze. Tam także znajdziemy wartość proponowanego czasu. Na wyświetlaczu zewnętrznym natomiast ukazują się m.in. ogniskowa, numer kolejnego zdjęcia, wspomniany wykres dalmierza i jeszcze kilka informacji. Dostęp do dodatkowych opcji znajdziemy z boku pod klapką. Mamy tutaj tryb seryjny, pomiar centralnie ważony, tryb B oraz możliwość kompensacji ekspozycji. Tutaj także możemy wymusić zwinięcie filmu do kasety. Na obudowie znajduje się jeszcze przycisk samowyzwalacza, a pod spodem możliwość wyłączenia pisków oraz tryb ręcznego ostrzenia, jednak wolny i niewygodny w obsłudze, bo sterowany elektronicznie. Wizjer pozbawiony jest wsparcia ręcznego ostrzenia i oprócz obrazu pokazuje ikonki związane z działaniem autofokusa i stanu różnych nastaw. Na koniec z tyłu znajdziemy przycisk blokady światłomierza. Aparat zaopatrzono w niewymienny obiektyw zmiennoogniskowy o dość skomplikowanej budowie, bo wykorzystujący aż 15 soczewek. Ma on bardzo charakterystyczne pomarańczowe powłoki o skutecznym działaniu. Przysłona układa się w regularny sześciokąt i jest domykana po wyłączeniu zasilania, stąd obraz w wizjerze robi się ciemny. Obiektyw pracuje w bardzo wyrównany sposób, choć nie osiąga takich możliwości jak szkła stałoogniskowe, co jest zrozumiałe. W świecie tak uniwersalnych narzędzi z tamtego okresu trzyma jednak dobre notowania. Na początek zdjęcie wymagające może nie wysokich osiągów, ale charakterystycznej pracy, zwykle niedostępnej dla prostych konstrukcji, dającej tak miły, miękki, ale czytelny obrazek. Można powiedzieć, że się udało. A co z osiągami? Bardzo ładnie, także, co się rzadko zdarza, w samych rogach. Tę konstrukcję po prostu dopracowano i 15 soczewek nie pracuje tu na darmo.
Takiż zbiór szkła to jednak też pewne ograniczenia i w przypadku silnego światła mamy tutaj miękką chmurkę. Przypuszczam, że lekka aberracja chromatyczna także wystąpiła, ale w fotografii czarno-białej nie ma znaczenia, jeśli tylko jest lekka. Jak tylko światło nie przeszkadza, kontrast jest poprawny i możemy tu otrzymać obrazy wyraźne i detaliczne. Problem będzie jednak z ograniczoną jasnością, która nie będzie tak separować planów jak jaśniejsze stałoogniskowce. Tryb makro to jak zwykle pewne nadużycie. Po prostu można tu robić zdjęcia z mniejszego dystansu niż 1,20 m dostępny w pozostałych trybach. Ograniczenie owo pozwala na większy odstęp od tła, dając miłe rezultaty. Tonalność nawet słonecznych kadrów będzie przyjemna, jeśli słońce nie trafi nam w obiektyw. Automatyka będzie się starać balansować wokół wysokich przysłon z zachowaniem przyzwoitych czasów, ograniczających ryzyko poruszenia zdjęcia, ale w razie czego jeden ruch i możemy zaproponować przysłonę własną. Ten mieszany tryb PA jest tak naprawdę świetnym pomysłem i trochę szkoda, że tak rzadko implementowanym. Po co pokrętło trybów, skoro to co najważniejsze jest dostępne od razu? Otwarcie przysłony da charakterystyczne, miękkie rysowanie, ale nie nieostre. Dobrze to pracuje z planami o niskim kontraście, z lekką mgłą. Autofokus w zasadzie działa, ale zdarzają się mu wpadki, zwłaszcza gdy będziemy zbyt nerwowi. To nie jest aparat ślamazarny, ale do sportu też nie jest najlepszym wyborem. W każdej scenie należy zaczekać, aż ostrość złapie i dopiero wtedy można dociskać spust. Poza jednym zdjęciem z całej szpulki wszystkie zostały wyostrzone poprawnie. Biorąc pod uwagę datę powstania urządzenia, trzeba przyznać, że moduł ostrzenia wykonano po mistrzowsku. Dla kogo jest ten aparat? Po pierwsze, dla zbieracza dziwnych urządzeń. Powstało dosłownie kilka modeli tej klasy, tak bardzo charakterystycznych i krótko żyjących na deskach kreślarskich. Moda ta zawitała na jeszcze krótszą chwilę w epoce cyfrowej, wyróżniając się wśród nudnych, mniejszych i większych cegiełek. Po drugie, jest to aparat jak najbardziej do używania. Może jest nieco zbyt ciężki i zbyt ciemny, ale to urządzenie pracuje jak należy, obdarowując właściciela dobrym materiałem. Do tego ciekawie się z nim pracuje i w większości wypadków wystarczy do wszystkiego.